Siema, a my oczywiście sobie dzisiaj gramy w Roblox, naszym Friend Usem.
Siema.
I dzisiaj gramy znów Graj lub Umieraj, ale tym razem druga część. Dobra, chodź, bo my tutaj musimy już zacząć. W ostatnim odcinku, no, wyszliśmy cało.
No.
Prawda?
Tak.
No, prawda? No i tam pokonaliśmy tą mamuśkę, dzisiaj jakiegoś pana Loda.
Jak sam widzisz. Tak, to jest pan Lód. W sensie, wszyscy tutaj mają dosłownie achievement newbie.
Z donutem.
Więc, a ja mam tutaj double trouble, czyli wygraj grę dwa razy z rzędu.
Aha, dobra, a widzowie najpierw zostawcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu hashtag cyrk, to przypnijmy wam serduszko, bo to jest taki cyrk. Prawda?
Tak.
O, co? Ej, o co chodzi?
Będziemy podzieleni na dwie części.
Jesteśmy razem!
Dwa teamy. O, to git.
Ej, to dobrze, bo jakbyśmy byli <laughs> Dlaczego ona ma szpilki? <laughs> Ona ma szpilki! Krawat.
No ma.
Kupia kobieta. A co to jest pokój chłód? Co to znów jest? Czy to jest Squid Game?
Nie.
O Jezu, roztopiony lód.
Ej, powiem ci, że to jest nowa gra.
A co to jest?
No, powinien zostać jakby...
Walnięty?
Musisz bić te osoby.
Po co?
No, za to dostajesz punkty.
O ty! A co jeśli nie będę mieć tylu punktów, ile tam... A ile trzeba?
No to twoja drużyna pójdzie pod eliminację. No właśnie w tej chwili przegrywamy, więc...
Więc chyba to...
No chyba ktoś zostanie wyeliminowany.
Albo...
Please! I need this!
O wow, moje uszy.
Dobra.
A może to jakoś... Może... Wygramy!
O!
Tak!
W ostatniej sekundzie.
Ej, to dobrze, bardzo dobrze. Ej, yo!
Mieliśmy szczęście. Teraz nie zostaniemy wyeliminowani.
O... Oszukany. 3.
Ej, dobrze, że wygraliśmy. Ej, bo już przegramy, przegramy. Ej, a co to jest tutaj to? To wędy są jakieś, help, pomocy.
No.
Co to jest?
Tutaj będą ludzie pod eliminację. Chodź tutaj, patrz.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Skaczę.
A ty jesteś tu w... Aha, dobra.
Oni teraz głosują, kto ma być wyeliminowany.
O kurde. Jak ludzie sami głosują?
Tak.
Aha, oni głosują i z nas? Z nas, którzy tu zostali?
Nie, nie. My jesteśmy bezpieczni. My jesteśmy bezpieczni. Oni głosują, kto z drużyny ma odpaść.
Z drużyny?
Tak. O, i właśnie ta dziewczyna odpada.
No! Wpadła. A my? A my teraz tutaj?
No, nie, my teraz, przez to, że wygraliśmy grę, nie zostaniemy wyeliminowani.
Ej, dlaczego jestem czerwonym?
O nie. No bo właśnie się, co każdą rundę się zmienia.
O co chodzi? O, nie. <laughs> Nie. O nie. Czy to znaczy? Tak? Ej, a co tutaj?
Tutaj musisz wejść na samą górę.
Okej. I kto nie wejdzie, to chyba jest wyeliminowany.
Tak.
O kurde. Ej, proste! Nie! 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 Spadłem w ostatniej chwili! Ej, pomocy! Nie! No zaś wpadłem! Ej, nie, to jest głupie.
Raz, współczuję ci. Możesz daszować. Daszuj.
Czekaj. Jestem! Jestem!
Dobra, chyba my przegramy, bo ten noob.
A co tutaj, o co chodzi? Bo nie wiem. Jeszcze raz?
Tutaj kto najwięcej ludzi wejdzie. Wiesz?
I ja wygrałem?
No tak, jakby wy teraz <laughs> będziecie pod eliminację.
Uratuj się.
Musisz głosować.
Ale gdzie, kto, jak? Teraz ja będę głosować?
No musisz głosować, kto odpadnie. Tak, teraz ty będziesz głosował, kto odpadnie. Z twojej czerwonej drużyny.
Dobra, to na stówę tej baconek, co tam chyba został. O kurde, o kurde! Nie! Nie! Czerwona drużyna.
Teraz głosujesz.
Nie wiem. Ale ja... Jak nie mogę? A, bo dobra, mogę. O kur...
Musisz kliknąć na ekran.
Ej, jak ja... Jesteś bezpieczny.
Dobra, udało ci się.
O nie. I co mamy teraz z tej dwójki wybrać?
Nie, teraz będzie głosowanie, jakby kto zdobędzie 100, kto zdobył najwięcej.
O, dziewczyna. Ta dziewczyna. A jednak nie. Och nie.
No i bacon odpada.
<laughs> Co to było? <clears throat> Moje bliźniak. Co? Ej, kolejny wpadł.
No.
Uwaga.
Okej, musisz zbierać owoce. To jaki team będzie miał najwięcej owoców, wygrywa.
O. A gdzie są te owoce?
No, spadają z góry.
A, dobra, już. Ej, to jest tak mylące!
No bo właśnie uważaj, bo mogą spaść te. Mogą spaść różne te.
O, chyba my to wygramy. O nie. W sensie powinienem się cieszyć, ale ty wtedy przegrasz. Dobra, wygrywacie.
No.
Ale to też jest dla mnie źle.
Nie, wy wygrywacie.
Ale przed chwilą wy wygrywaliście. O. Macie tym teraz kłopoty.
No, teraz pójdziemy pod eliminację.
To chyba... W sensie, no ja myślę, że ciebie nie wybiorą.
No, znając ludzi, którzy całkowicie nie umieją grać w tą grę, pewnie zagłosują na mnie, bo pomyśleli, dobra, wygraliśmy. No ludzie po prostu głosują.
Wygrałem. Ale ty nie wygrałeś.
No wiem.
Więc teraz pójdziemy pod eliminację.
O kurde. Miałem dużo. Ej, a co to jest tutaj to? Do góry.
Tutaj jest wejście do sekretnego pokoju.
A mogę zobaczyć?
No możesz.
Aha. Szczur tu mieszka.
To lepiej nie gadaj z nim, bo cię może zjeść.
Dobra. O kurde. To nie jest fair. Miał za dużo czegoś. Powodzenia. Abyś wygrał. W sensie, żebyś... Wiesz. Tylko...
Pyszny! Tak!
To kto jest niebezpieczny niby?
Udało mi się! Udało mi się.
Cóż. O kurde.
Bo jak ktoś z nich odpadnie. O! No i bacon odpada.
I patrzcie, co zaraz zrobi ten typo. Pa, pa. On, patrzcie na niego. Patrzcie tutaj, pa. Pa, co to? Co to? <laughs> Co on za pozę robi? To źle wyglądało.
Another queen! Dead. O! I chłop spadł do dziury.
Okej, co tu jest?
O nie. Musisz rzucać do piłki do drużyny swojej.
Co? Nie rozumiem.
Musisz mieć piłki w tym obszarze.
Dobra. O. Ej, nie, jak oni mnie wybiorą, że ja mam potem jeszcze przegrać. No wrzućcie to tam.
Pilnuję piłek.
No, dajcie tutaj, dobra. O kurde. Przegramy to.
No nie, coś ty zrobiła, kobieto! Co ty robisz?
A i tak przegraliśmy.
<laughs>
Ej, ej, co teraz ja będę? Że my będziemy te...
No teraz ty będziesz.
Ej, nie, jak oni mnie wybiorą.
To wybierz kogoś, jakiegoś bacona.
Bo na stówę baconów będą.
Na przykład. Dobra, to zagłosuj na tego, na tą Lana Pop.
Lana Pop, dobra. Bo ona ostatnio przeżyła chyba.
Lana Pop. No.
Ej, nie, ja to przegram. Ej, dlaczego ja nie mogę zmienić tego?
Czego?
Drużyny.
No bo jeszcze nie zmieniają. Teraz, w tej chwili, jak pewnie odpadnie jeszcze jedna osoba, albo będzie jeszcze jedna runda i potem dopiero będziemy rozdzielać te na jedną drużynę.
Jak żałosne. Okej, rozumiem. Lapa Pop. Lapa Pop, błagam cię.
Gra głosu na Lapa Pop, Lapa Pop, Lapa Pop.
Jesteś bezpieczny.
Uwaga.
O! Jestem... <laughs> O kurde. Lana Pop to przegra. To stuprocentowe. Lana Pop to przegrywa.
Uwaga.
Mówię.
O nie, jednak babka.
A jednak nie. Nara. Co ona tam powiedziała? Proszę nie ja.
Please not.
O kurde.
Wierzyłeś, uwaga, będzie ten sam team? Kurde. Znowu zmieni. Zostały znowu zmieszane.
Kurde. Ej, nie, potem bejkonka będzie musiała zginąć. Bo osoby, które mają skina, tak, czyli ja i ten typ, po prostu nie giną. Co to jest? O co chodzi?
Musisz kliknąć na diament jak najszybciej. Wiesz? Jak będzie diament, to masz kopnąć.
Łe!
Masz uważać na bombę.
No już jedną... Kurde.
Coś pierdnął. <laughs> Mam drugie miejsce.
No nie, ej nie, zaś to przegramy.
Mam... Tak!
Kurde.
Podam się. Let's go! A niestety ty idziesz po tę eliminację.
Zaś? Ej, nie, ja myślę, że to bejkonka.
No.
Bejkonka, Lana Pop na stówę.
Ej, wygłosujcie bejkonkę. Wygłosujcie bejkonkę.
Na stówę to będzie bejkonka. Ale, ej, bejkonka z kotkiem, na stówę. Ej, zrób te grrrr. Te, że jesteś wkurzony. Dawaj. <laughs> Jeszcze raz? Dobra, nie, tą się ona.
Daj bejkonkę. Jeżeli chcesz przeżyć.
Dałem Lana Pop. Te drużyny są okropne. Ej, nie na stówę ja i Lana Pop. Bezpieczny. Mówiłem! Lana Pop to przegra. Lana Pop przegra. Uwaga, na kogo się spojrzy? O, o. Czy... <laughs> Papa Lana Pop. Było fajnie. <laughs> I poszła Lana Pop.
Hopuma!
Trzy osoby! Co?
Czyli nie masz drużyn i walczysz za siebie.
O, o. To źle. Co to jest? Ej, co to jest?
Ta. To jest bijak.
O, o. Zbijak, czyli?
No musisz zbić jakąś osobę piłką.
Przegrałem! Ej, ale czego przegrałem?
No bo ktoś ciebie rzucił piłką. Dobra, zostałem tylko ja i jakaś babka.
Dawaj tą babkę.
Ta, muszę zbić babkę.
Jest!
O, i wygrałem!
Wygrałeś! Czyli ty nie pójdziesz?
Czyli ja nie pójdę po tę eliminację, a wy wszyscy pójdziecie.
O, o. Kurde, easy. <laughs>
O, odblokowałem osiągnięcie.
Jakie?
Że mistrz sportu. Zabij wszystkich piłką. O, jakiś typek nie umie ten pisać. Pa co chłop napisał.
Dobrze?
Budget wideo.
Ej, to wtedy tego z niebieskimi włosami.
Dobra.
Axel Go God. Jezu, on się jeszcze cieszy. Nara.
Ej, nie, jak ja tam będę? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bezpieczny.
Let's go. Teraz będzie kot albo niebieski.
A niebieski przegra. Na stówę. Mówiłem.
I odpada.
Nara.
Yeah.
Ej, a możemy we dwójkę wygrać?
Nie, może tylko jedna osoba wygrać.
Czy jakby na przykład nikt się nie zbił z bijaka.
No to nikt nie dostaje tego. Czyli wszyscy idą.
Ziemniak.
O nie, gorący ziemniak. Go to sleep.
5.
Go to sleep. Ale mnie przestraszyłeś! Ha!
Zginąłeś?
W ostatniej sekundzie. Nie, w ostatniej sekundzie.
O kurde!
Udało mi się.
Dobra.
Nie! Kot, nie! Ha! S.
Czyli kotek zginął, w sensie, że zginął. Ej, błagam, nie mnie! Nie mnie! No typie, nie mnie, błagam cię! Bo ty masz ziemniaka!
Uhohoho. Dam jakiemuś typu.
No błagam! O Jezu, to ten z mojej drużyny, co był wtedy.
Kurde, zauważyła mnie.
Uważaj!
I ostatni, teraz walka o ten.
O! A jak się daje?
Muszę przeżyć! Muszę przeżyć!
Gdzie ona jest?
Nie wiem, poszukaj jej. Kurde!
No kurde, ale ona się gdzieś w ogóle schowała, nie wiadomo gdzie.
Jej! Przetrwałem. Znowu.
Ej, wiem, chyba teraz na kotka będą.
No teraz głosuj na kotka, bo wszyscy pewnie głosowali na kotka, więc teraz głosuj na kotka.
Oni głosowali na kotka i na tego w niebieskim, to teraz kotek pójdzie spać.
No. Lul... Li... No. Ale to było proste.
3. O kurde.
Dobra, pa. Ej, zobacz, patrz, patrz, gdzie ja jestem.
Gdzie? O kurde, widzę cię.
No.
Kotek teraz przegra. Mów.
Patrz, dobra.
Ej, błagam. Na kole, na kole.
Jestem na gwieździe. Dobra, kolor, głosuj na kota.
Sole.
4, 3.
Ho, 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 ho.
Jest. Kosze. <coughs> Jesteś bezpieczny. O kurde. Nie, kotek to teraz przegra. Na stówę. Mówiłem! Kotek, przegrywasz.
O.
Ha? Kto przegra? Kotek! Tak?
Kotu! Tak, kotek.
Pa!
Chłop umarł.
Ej, my wszyscy zostaliśmy już sami.
No. Ja jestem na gwieździe. Kolejna gra.
5 osób. Co to jest?
O nie, o helna! Nie!
Co to jest?
Musisz zapamiętać, jaki wzór on zrobił.
Jaki zaś wzór? Dobra, uwaga. Uwaga! Uwaga! Prawo, lewo. Prawo, lewo. Dobrze. Prawo. No. Nie!
Nie!
Ale jak? Dobry dałem! Ale ja dobry dałem, naprawdę, przysięgam.
Dobra, zostałem tylko ja i dwie dziewczyny.
Ej, nie, to teraz ten pro przegra pewnie.
W, A, T, A, A.
O!
Jest! Znowu!
Ty jesteś w to najlepszy.
No stary, wygrałem tą grę gdzieś 10 razy.
Przysięgam. Ej, nie, to teraz tego na pro.
Dobra.
Nie da...
Wow, wow, wow. Czemu piszesz po polsku?
No bo ona też po polsku pisała chyba. Pro! Powiedzieli pro.
Ona pisze po angielsku.
Dobra, walić.
Dobra, uwaga. Skaczę na gwiazdę.
Jesteś bezpieczny.
Brawo!
<laughs>
Ha ha! And you are the last one safe tonight.
O, o.
O! Oh my god! Oni... Ej, widzisz, co ona napisała?
Marcin umarł pierwszy. Ale co? O co chodziło?
No bo oni chcieli zagłosować na osobę, która pierwsza odpadła.
Ale ja nie odpadłem.
O!
O Jezus, to jest to.
No to to samo. What the? Sigma? Ej, zablokowałem się. Dobra, jestem ugotowany. To ci powiem, jestem ugotowany. Zablokowałem się pomiędzy tymi, nie mogłem się w ogóle ruszać i spadłem na dół.
Ej, pa! Robię jej pranka! Już tu nie przejdą. Kurde!
Proszę mnie tutaj nie rozdzielać.
A co, jesteś u góry czy gdzie?
Ja jestem obok ciebie. Holy cow! Nie!
Bęk! I spadłem. Spadłem. Uff, dobra. Ej, ja, czyli teraz ja nie...
Tak. Ej, dobra, głosuj na Teodorę.
Staliście...
Głosuj na Teodorę.
Ale jestem bezpieczny.
Tak, jesteś, no to możesz głosować, jak jesteś bezpieczny.
Mogę? To na Teodorę.
No. Na Teodorę głosuj.
Ej, ale w następnej rundzie to ja wtedy przegram, bo ty jesteś mocny.
Ale nie, jak będzie Final 2, to będzie już finał.
Dobra, to ja też.
Tak, głosuj na Teodorę.
Dobra. Ziomuś.
Teodorę, Teodorę.
Nara, Teodora! Nara! Nara to... Ej, nie! Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.
Dobra, let's go.
Pa, pa, Teodora!
Let's go! Papa Teodora.
<laughs> Zemszczę się. <laughs>
Teraz jesteśmy w finale.
Ej, bo jesteśmy sami.
No.
Co to jest?
Zjedz obiad.
Ej, to jak w Squid Game'ie. Co to?
No czemu rozwaliłeś stół?
Chcę zjeść tylko obiadek.
Zjadłeś nogi od stołu i się rozwalił stół. Coś ty zrobił.
<laughs> Fajni jesteście. Ty jesteś fajny, ty jesteś fajny. O, ty masz najfajniejszy. <laughs> Ja mam fajnych, ty też masz fajnych.
Ła!
Co?
Teodora mnie uderzyła. Dobra.
Finals.
Ostatni ci. Teraz głosujemy, kto ma wygrać.
O, oni tu jeszcze zostali?
Tak. Teraz osoby, które odpadły, głosują, kto wygrywa.
Ej, nie, oni mnie pokonają. Ej, oni mnie na stówę, bo ty jesteś przemocarny.
Uwaga, kto będzie zwycięzcą?
Papa. Papa. Co?
Wygrałeś!
Wygrałem? Ale totalnie wygrałem?
No.
Nie, mój kolego. Nie, mój kolego. Wygrałem i... Sobie, dobra, jak wam się podoba, zostawcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu hashtag... Co oni mieli? Hashtag serce, to przypniemy wam serduszko i do następnego odcinka i nara!
Impreza!